Uruchomiliśmy nowe usługi na platformie Envelo. W tym momencie uruchomiliśmy neofakturę i neorachunki. Neofaktura jest to możliwość wysyłania faktury w wersji elektronicznej i papierowej. Jest to usługa głównie dla klientów biznesowych dedykowana. Neorachunki jest to skrzynka pocztowa, która umożliwia odbieranie w jednym miejscu w sposób bezpieczny i gromadzenie ich rozmaitych rachunków. To jest usługa dla klientów indywidualnych. Oprócz tego rozwijamy również usługi, które uruchomiliśmy w październiku w zeszłym roku, w szczególności takie usługi jak Neoznaczek. Teraz uruchomiliśmy możliwość zakupienia znaczka na przesyłki zagraniczne, jak również możliwość kupienia znaczka personalizowanego, czyli możliwość wstawienia własnego obrazka, logo do znaczka, który na platformie jest kupowany. Oprócz tego mamy zupełnie nowy edytor do neokartki, który da możliwość robienia kolaży, ramek, stosowania różnych fajnych trików, nazwijmy to wizualnych. Dzięki temu tworzenie kartek jest jeszcze bardziej proste, a jednocześnie zabawne. Kartki mamy również w mniejszym formacie. Tutaj jest jakby oferta dedykowana właśnie dla klientów biznesowych, którzy chcą robić akcje marketingowe i reklamowe. Dzięki temu trochę obniżają koszty, ponieważ ta mniejsza kartka jest nieco tańsza. Przecież mamy kartki również w formie karnetów. Realizujemy tutaj naszą wizję poczty na biurku i poczty w kieszeni. Chcemy, żeby tak jak każdy z nas ma najczęściej konto w banku internetowym, tak chcemy, żeby też każdy miał konto pocztowe, czyli w szczególności możliwość realizowania usług pocztowych różnego typu, nie ruszając się z miejsca, z domu czy też zza biurka. To oznacza, że możemy u nas na naszej platformie w obecnej chwili kupić znaczek, wysłać kartkę, wysłać list, czy też odbierać faktury. Za chwilę będziemy mogli również wirtualizować na swoją skrzynkę pocztową, czyli odbierać dowolną korespondencję w wersji elektronicznej. Będziemy mogli te rachunki również opłacać jednym kliknięciem. Także mamy tutaj jeszcze kilka pomysłów na przyszłość. Aplikacja mobilna się rozwija równolegle do platformy internetowej. Najpierw uruchamiamy usługi na platformie internetowej, za jakiś czas po ich, nazwijmy to, ustabilizowaniu wchodzimy na platformę mobilną. W tym momencie aplikacja mobilna zawiera sześć usług. Oprócz neokartki są to głównie usługi pocztowe, takie jak lokalizator placówek czy skrzynek pocztowych, możliwość zamówienia kuriera. A za kilka miesięcy damy też dostęp do właśnie tejże skrzynki, którą teraz uruchomiliśmy na platformie W W. Więc docelowo również na telefonie bądź tablecie będziemy mogli odbierać nasze własne rachunki. Wszystkie nasze usługi, jakie tworzymy i budujemy na platformie, są od samego początku tworzone z myślą o bezpieczeństwie. Platforma jest platformą internetową i jest zabezpieczona wszystkimi dostępnymi mechanizmami, takimi jak chociażby certyfikaty czy połączenia szyfrowane. Informacje, jakie klient do nas przesyła, są również szyfrowane. Na samym końcu przygotowywanie do wysyłki tych papierowych wydruków, typu na przykład faktury, jest również monitorowane i chronione i nadzorowane. To są procesy całkowicie automatyczne, tu ingerencja ludzka jest niewielka. Oprócz tego dostępne mamy archiwum, także to, co u nas jest na platformie, jest przez dłuższy czas zabezpieczone. W szczególności jeżeli chodzi o faktury, to jest minimum sześć lat, to wynika z ustawy o rachunkowości.